Hejka kochani, w środę i ja akurat nagrywam fakty o takiej Magdzie. No, ale jeszcze właśnie przed mówieniem tych faktów, co nie, to ja powiem wam taką informację, że więcej faktów już nie będę nagrywała, bo to już jest, powiem wam, nudne. I po nagraniu właśnie tych faktów dla Magdy więcej 5 faktów o kimś tam nie będzie. No. No tak, to już jest nudne, kurczę, ile można. Trzeba będzie wymyśleć jakąś inną akurat, nie wiem, jak to powiedzieć, serię, o, jakąś taką inną serię. No to tak. Pierwszy fakt, z tego co ja wiem, to Magda pracuje akurat już w Żabce, ona ma... Czekajcie, ile rocznik 05 ma teraz lat, bo ja się pogubiłam. Wiem z tego, że rocznik 05 jest ode mnie 3 lata młodszy, co nie? Ale na przykład różnie to jest, co nie? Niektórzy mają te... Czekajcie, 18 lat chyba już rocznik 05 ma, nie wiem. Dobra, nieważne. No i tak. Fakt drugi. To Magda jest imprezowiczką. Fakt trzeci to... Tak, ja też Magdzie matkuję jak Julce, że nie rób tego, nie rób tamtego. Fakt czwarty to... Co tam można powiedzieć o Magdzie <laughs> jeszcze? Kurczę, skoro widzisz się tak rzadko z nią i nie wiem, co powiedzieć o niej. No, ona jak to blondynka, to pewnie lubi akurat kolor różowy. Taki stereotyp słyszałam, że jak jest akurat blondynka, to ona akurat musi lubić różowy. No i tak, fakt piąty i ostatni. Co tu mi jeszcze można powiedzieć o Magdzie? Kurczę, no nie wiem. No, że ona jest po prostu w szczęśliwym związku. No i dobra, i to było na tyle, więc pa.